Witam bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z gry Twierdza Krzyżowiec. Lecimy z kolejnymi plagami. Na tę chwilę to będzie ostatnia plaga i później wrócimy sobie do tego, żeby robić z najlepszymi zamkami te plagi, bo tego jestem też bardzo ciekaw. A dzisiaj będzie plaga Filipów, więc bierzemy po kolei każdego bota.
Ależ tak, ależ tak.
Dajemy dwóch Filipów i zobaczymy, kto przejdzie dalej. Dajcie znać, kto przejdzie dalej. Ja szczerze dzisiaj weźmiemy sobie zapewne górny rząd, dolny rząd jutro. Z górnego rzędu kto? Wilk, Saladyn na 100%. Czy ktoś jeszcze byłby w stanie? Obstawiam, że reszta już sobie nie poradzi. Ja stawiam tylko na Wilka i Saladyna. Dobra, ustawione, ustawione. Zaczynajmy. Wydaje mi się, że taki nawet Ryszard nie będzie miał szansy. W teorii wydaje się tak naprawdę, że ma. Ale z drugiej strony, jak będą przyjeżdżać właśnie rycerze, to obstawiam, że oni go bardzo szybko zblokują.
Wiadomość od szczura.
Bo jeden Filip już sam byłby irytujący, a dwóch będzie naprawdę... No, sami możecie zobaczyć, no widać, co się dzieje. Więc nawet Ryszard się z tego nie wybroni, ponieważ on nie będzie miał na tyle jednostek strzelających, żeby z tym walczyć.
Wiadomość od szczura.
A do tego jeszcze trzeba doliczyć katapulty.
Tak.
Więc taki Ryszard czy taki Kalif obstawiam na przykład, że no niestety, ale też sobie nie poradzą. Wieprz również, no wąż na 100% też nie. Więc wydaje mi się, że z tego rzędu jedyny, kto może przejść dalej, to Saladyn i Wilk. Bardziej, że tu jeszcze są małe ataki, bo można się uprzeć, że jak były te duże ataki, to tam mi się wydaje, że więcej postaci przeszło, bo mieli troszkę więcej czasu. Tu mogli uzbierać, zanim Filip też dozbierał 800 jednostek, to trochę minęło i tam większość botów mogłaby zdążyć coś dozbierać, ale przy tych mniejszych atakach, gdzie oni będą atakować mając 300 jednostek, ten pierwszy atak, to dużo botów na tym polegnie.
Wiadomość od szczura.
Drugim botem będzie wąż. Wąż tak samo polegnie niestety. Bo łuczników już można powiedzieć, że ma więcej niż szczur, ale nie na tyle, żeby walczyć z taką grupą rycerzy.
Wiadomość od węża.
Do tego może gdyby miał jakieś lepsze jednostki, chociażby pałkarzy, to jeszcze można by się było uprzeć. O, tu w ogóle ma wjazd do zamku, jeszcze nie zdążył fosy zrobić.
Wiadomość od węża.
No to ten jeszcze gorzej będzie miał niż szczur tak naprawdę. Zobaczcie, oni mu tutaj po zamku będą jeździć. Tego widać, jak Filip potrafi być irytujący, że nawet takiej małej fosy nie zdążył zrobić. Szczur nawet jednostek. Nie no, szczur zrobił chyba więcej jednostek. Chciałem powiedzieć, że wąż nie zrobił nawet tylu jednostek. To szczur, mam takie wrażenie, że tam już troszkę więcej było. Tutaj go od razu zblokowali, poniszczyli budynki.
Wiadomość od węża.
Tam u szczura trochę tych jednostek na siedzibie wydaje mi się, że było więcej.
Więc wężowi wydaje mi się, że poszło jeszcze gorzej. Następny będzie wieprz, no i zobaczymy, jak wieprz sobie poradzi. Powiem tak, tak jak mówiłem przy wężu, że jakby były i lepsze jednostki, czyli jacyś pałkarze chociażby, to może i coś więcej dałoby się zrobić. Tu trzeba pamiętać, że surowce są z tyłu i tak jak na przykład jeden Filip był w stanie w testach pokonać wieprza, gdzie surowce były po tej stronie, tam wieprz potrzebował tego większego zamku, w którym te wieże byłyby bardziej tu i wtedy objęły te surowce i mógł się przed tymi rycerzami bronić. Tu surowce są z tyłu, więc tu obojętnie jaki zamek powinien sprawić, że wieprz da radę, ale to tylko z jednym Filipem. Jak niestety pojawia się już ten drugi i pojawia się dodatkowa fala rycerzy, to to już jest nawet za dużo dla wieprza. Może dla tego overlordsowego wieprza, czy może dla takiego standardowego, można powiedzieć, który miał więcej kuszników, bo tutaj na nieoficjalnym patchu nie wiem czemu do ataku dali mu łuczników zamiast kuszników, to jest trochę słabe. To bardzo sobie o ataki wieprza, nie powiem. Więc wieprz przez to też nie da rady, bo jakby tutaj z siedziby strzelali też, no jakby zamienić tych wszystkich łuczników na kuszników, to może i coś więcej dałoby radę, a tak, no widać co się dzieje. Przyblokowany, więcej musiał budować, nie mógł nawet rekrutować jednostek, no i zostaje tak samo pokonany jak czas na wilka. Zobaczymy, czy wilk sobie by poradził. Ciekawe jaki zamek zrobi, to też jest ważne. No nie jest to jego najlepszy zamek, ale z dwoma Filipami wydaje mi się, że powinien dać sobie radę, bo nawet jeśli będzie przyblokowany tak samo jak cała reszta, to tu już ma na tyle mocny zamek, że na pewno ten pierwszy atak nie przebije się do środka. Na pewno nie zostanie pokonany, plus też ma mocniejsze jednostki jeszcze bardziej niż wieprz, więc on powinien dać sobie radę. Może zostanie zblokowany, ale to raczej później. To no w sumie chciałem powiedzieć, że jak wyda te 40 tysięcy, ale on już wydał prawie te 40 tysięcy. Zamek wydaje pewnie z 20 parę, plus na te jednostki co ma. No teraz to nie wiem, czy ten wilk da radę. Chociaż jest szansa, no bo mówię, wilkowi tutaj będzie łatwiej się bronić. On ma jakieś patrole, on ma tych kuszników, tych miotaczy, chociażby nawet tutaj, jak są ci miotacze, to oni też mogą coś zrobić na tych rycerzy. Może się uda dozbierać do ataku, ale to też widać, że nie będzie łatwe. Plaga Filipów szczerze będzie najgorsza pod tym względem, że mówię, jak Filip musiał dozbierać 800 jednostek, to to trochę czasu zajmowało i to sprawiało czasem, że jakiś bot, czy na przykład Kalif, czy Ryszard, może i by też udało im się wytrzymać dłużej, dozbierać z rycerzami, później by sobie dali radę, ale widzę, że te małe ataki, zobaczcie co właśnie robią te małe ataki. Wilk powinien tu przynajmniej walczyć jeszcze dłużej. On już prawie że przegrywa. Ten szybki atak, który sprawia, że rycerze przyblokowują, sprawiają, że bot musi wyczerpać wszystkie pieniądze, I zaraz za tym wyleci atak na 300 jednostkach, złączony atak, bo dwa te same boty to duża szansa na to, że razem zaatakują. Boty nawet przez tych rycerzy, co jest najlepsze, nie zdążą zaatakować, a ten atak jest bardzo ważny, bo jakby zaatakował jednego Filipa, to może by sprawił, że chociaż nie zaatakują razem. A jak wychodzą dwa ataki, to widać, co się dzieje. Dobra, no to tutaj to ja się nawet przestrzeliłem. Nie spodziewałem się, że te małe ataki aż tak mocno na to wpłyną. Bo pamiętam, że jak była walka właśnie z Filipami na plagach, ale były te duże ataki, to tam poszło, wydaje mi się, że znacznie lepiej, ale te małe ataki sprawiły, że ci rycerze kupią chociaż tą minutę, dwie i zaraz się pojawia atak i już każdy bot będzie miał problem. No to się okaże, że tutaj jeszcze może nikt nie przejdzie tak naprawdę. No teraz to jestem ciekaw, czy Saladyn da sobie radę. Może chociaż Saladyn. Zobaczmy. Saladyn może dozbiera chociaż ten pierwszy atak jakiś. Może zaatakuje, sprawi, że nie będą razem atakować, to zawsze byłoby coś. Ale Saladyn już znowu pojawia się tu problem, że będzie miał gorzej walczyć z tymi rycerzami. Jeszcze jakiś tam patrol jest. No na razie zobaczcie. Rycerze nie przyjeżdżają. Dopiero teraz. 250 jednostek ma, no ma więcej. I tutaj też zamek był troszkę tańszy niż ten wilka. Więc zaraz jakaś armia może się wyrwie. No jak jednego Filipa pokona, no to już da radę, ale z trzema nie ma szans. Nizar może, chociaż Nizar też zostanie zblokowany. Tego, że do Nizara się może tak łatwo nie przedostaną, jak on i tak nie będzie mógł nic rekrutować. Na jedno wyjdzie. Na atak, a to był, gdzie był pomarańczowy? Czy pomarańczowy jeszcze nie atakował? Teraz to się zmieni. Poleci na żółtego, który ma mało jednostek. Powinno się udać. Okej, nie udało się. Rycerze przyblokowali. Łucznicy objęli te jednostki. No i dobra, to jednak chyba się Saladynowi również nie uda. Miał szansę, tu w międzyczasie też pomarańczowy musiał atakować, bo miał 300 jednostek, teraz ma mniej. No to każdy zaatakował i nic się na razie nie wydarzyło, więc czekamy dalej. Ale to, że Saladynowi się nie udało, to naprawdę mu przeszkodzi. Bo to on zrobił tę armię za resztkę swoich pieniędzy. A teraz on będzie jeszcze ciężej dozbierać jakiekolwiek jednostki. Ale na razie widzę, że to wszystko funkcjonuje. Rycerze podjeżdżają, ale w miarę daje radę sobie z nimi poradzić. Asasynów co chwilę też wysyła. Jakiś patrol łuczników jest, jacyś asasyni. Ataki w ogóle są rozdzielone, nie atakują razem, to na pewno mu pomaga dużo.
Straty będą. No teraz jakby jeden za drugim zaatakował, teraz pewnie rycerze poniszczą. W międzyczasie jak jest atak, to rycerze mogą tam pojechać, bo większość jednostek jest skupiona na tych jednostkach pod murami. No i teraz się pojawi blokada. Zaraz będziemy mieli po Saladynie. To jeden atak zrobił, że zostało to wszystko wyczyszczone. Teraz jak przyjdzie kolejny atak, to już się skupi tylko na zamku i będą coraz większe straty. Więc tu już Saladyn też nie powalczy. Ale to teraz mi utrudniło. Jak tu drugi rząd wytypować? Wydaje mi się, że polecę może w takie typowanko, że nikt nie da rady. Chociaż no ten Nizar jakby zaatakował asasynami na początku, to może i by coś się udało, ale obstawiam, że on tak na starcie może zostać zblokowany, że on z zamku nie wyjdzie. Wystarczy, że zrobi jakiś zamek, w którym brama będzie zamknięta. Już będzie po nim, bo nie będzie mógł nawet wyjść. Nie będzie miał szansy na pokonanie. Ale Saladyn się wybronił, a tu już kolejny, żółty jeszcze nawet dozbierał po raz kolejny. No to ładnie. Saladyn załatwiony. No to się okaże, że żaden bot nie przejdzie tej fali.
Saladyna.
Tak samo jak było, czy z wężami ktoś przyszedł, tam chyba przyszedł Saladyn tylko.
Jesteś potężny na polowański, ale czy jesteś też sprawiedliwy? Zdaję się na twoją łaskę.
Tutaj nikomu się nie uda. No rycerze, zbrojni pikinierzy to są mocne jednostki. Jak oni się tutaj zaraz szybko zjawiają, plus blokada jest ze strony rycerzy. Kalif, czy Kalif mógłby coś zrobić? Też będzie miał ciężko, bo się nie będzie miał jak bronić przed rycerzami. Ale gdyby szybko uzbierał, bo Kalif w miarę szybko rekrutuje, ma tani zamek. Będzie mu bardzo ciężko się bronić, bo z tych wież, no to ilu tam 10 łuczników załóżmy będzie miało zasięg. Taki zamek się trafił, patrole może jakieś podejdą. Jak katapulty zaczną go bombardować, to on nie dozbiera do ataku. Mimo że jeszcze ma 15 tysięcy, on zaraz to straci. W razie okej, no jakiś atak idzie, to może chociaż sprawi, że przynajmniej okej, udało mu się podpalić jednego.
Wiadomość. Co król może jeszcze zrobić?
Jednego udało mu się podpalić. Ten kościół był tu mocno wystawiony. Troszkę przyblokował, ale i tak będzie zaraz problem, bo on już nie ma pieniędzy. Nie ma pieniędzy i stracił armię. Ten sam pożar jeszcze nic tutaj nie zmienia. Dobra, cały czas jeszcze tutaj jakieś kamieniołomy są. Coraz mniej jednostek i coraz mniej pieniędzy. Tam cały czas się pali, ale ten jeden Filip teraz nawet już go może rozwalić do końca. Jeszcze ma 15 tysięcy. No, Kalif ma na razie największą szansę. Jeśli ją wykorzysta, będzie miał ciężko, no jakieś 20% szansy na wygraną. Nie, nie wygra. Zobaczcie, już tutaj wszystko zostało ugaszone. Filip zaczyna odżywać. Kalif coraz mniej jednostek. 100 jednostek tylko mu zostało, a z zamku to już się robi ruina.
Żadnego ataku już nie wyprowadzi. Szansy na pokonanie jednego Filipa nie będzie. Zaraz przyjdzie żółty i dobije. Dobra, plaga Filipów to jest mocniejsza niż się spodziewałem, bo tak jak na przykład u węża myślałem, że te katapulty będą mogły pomóc, te duże fale łuczników nawet będą spore. To tu działa to jeszcze najlepiej, czy się jeszcze lepiej, bo są rycerze stopujący, kupujący czas na to, żeby dozbierać armię i w niektórych przypadkach ta armia przychodzi w momencie, w którym jest ledwo 200-250 jednostek u takiego bota. To nic nie może zrobić, a jeszcze w międzyczasie cały czas musi walczyć z rycerzami. Następnym botem będzie sułtan. No i zobaczmy sułtana. Znamy jego dobrą obronę, ale czy będzie ona wystarczająca? Na tych atakach niestety nie idzie mu za dobrze, bo sułtan dobrze się bronił, miał problemy może z atakowaniem, ale szło mu naprawdę dobrze, gdy były te ustawione duże ataki, ponieważ tam, jak uzbierał sobie 500 jednostek, to wiele botów miało problem, żeby się do niego przebić. Taki Wezyr miał na przykład łatwą robotę, bo no podjechała armia łuczników konnych, jedna, druga, wyczyścili mu całą siedzibę, to jakoś tam przeszło. Ale taki wieprz, czy takie inne plagi węża, szczura, jak robiliśmy, to tam sułtan też przechodził drugą, trzecią rundę, bo jak już udało mu się dozbierać tych 40 tysięcy, to jednego pokonał bez żadnych problemów. No, z obroną nie miał problemu, bo jak miał 300 tam łuczników, prosarzy, no to nikt nie mógł do niego się przedostać. Ale tu niestety będzie miał problem z obroną. Z Filipem akurat walczy mu się najgorzej, bo nie ma jak się bronić przed tymi rycerzami. Dobra, te tarany jeszcze. To by wystarczyło? Wygląda na to, że nie. Obrona sułtana jest mocna. Tu tak łatwo jeszcze nie będą mieli, bo ma 7000, więc coś tam będzie rekrutował. Ale zaraz straci te 7000, no i wtedy będą go szarpać pomału. Że sułtan w miarę ogarnia. Tutaj podjechały przed chwilą katapulty, to procarzami wybiegł. To chociaż tyle, ale pieniądze i tak już się zapewne skończyły. 230 jednostek zrekrutował. No i jeszcze nie zdziwi się, jak nawet z kolejnego ataku by się wybronił. Jak zaraz tu przyjdzie kolejna fala, jedna i druga. Powinien się może jeszcze wybronić, chyba że będzie na tyle łuczników, że większość wystrzelają. Rycerze, jestem ciekaw, ile sami rycerze podczas takiego krótkiego meczu, można powiedzieć, ile oni sami budynków są w stanie rozwalić, tym bardziej jak jeszcze mogą wjeżdżać do środka, tak jak było u węża, ile oni tam sami są w stanie strat zadać. Oni są czasem lepsi niż takie katapulty podjeżdżające. Ostatni bot na dzisiaj to Ryszard. No i Ryszard, czy ty chociaż przejdziesz do kolejnej rundy? Reszta botów z twojego rzędu nie dała rady. Czy może tobie się udałoby coś więcej zrobić?
Wytrzymać te ataki może być w stanie. Z obroną, no niestety problem. Słabo, mała ilość łuczników, ewentualnie te balisty już więcej może zrobią. Pikinierów jak będzie wysyłał, no to w teorii coś zrobią, ale zanim oni tam przyjdą, to zostanie większość pewnie budynków zniszczona. Ryszard to tyle, że on się szybko z tej kasy nie wypruje, ale widać, że jak będzie musiał co chwilę odbudowywać, to mu nawet nic nie pracuje. On ma co chwilę bramę pozamykaną. To będzie jego największy minus. On ma problem nawet czasem z wyjściem z zamku. Ta brama jest cały czas zamknięta, to nawet tych pikinierów nie może wysłać. I tu się pojawia spory problem. On ma ataki. 240 jednostek. Nie udało się nawet dozbierać do ataku.
Wiadomość od lwiego serca. Wydarzenia potoczyły się całkiem inaczej. Skoro król musi się kryć w tym zamku, ale kryć się musi.
Nawet się nie wybronił z tego ataku. No niestety, plaga Filipów wydaje się za mocna. Tak sobie myślę o tym drugim rzędzie. Czy z drugiego rzędu ktoś będzie w stanie?
Wiadomość od lwiego serca. Lękasz się?
Mamy Fryderyka. Fryderyk podobnie do Ryszarda. No coś czuję, że też... No on można powiedzieć, że ma swoich rycerzy. Wezyr na 100% nie da rady. Emir. Jedyny co to wydaje mi się, że Nizar może mieć jakieś szanse. Jakby mu się jakiś rush asasynami udał i pokonał jednego Filipa, bo nieraz pokazał, że jest w stanie to zrobić. Tylko nie wiem, czy jak będzie dwóch na mapie i zaczną ci rycerze przyjeżdżać, bo nie pamiętam, czy ten rush asasynami udał się w momencie, w którym było 40 tysięcy na starcie, czy 2000 na starcie. Bo jak jest 2000 na starcie, to Filip też jest bardzo wolny. Wydaje mi się, że tu jakieś szanse mogłyby się pojawić. No on na pewno nie zostanie tak szybko pokonany, ale będzie, obawiam się, że zblokowany. Czy Nizar miałby jakiś zamek, w którym poszłoby mu najlepiej? Wydaje mi się, że nie ma takiego zamku, w którym mógłby coś więcej zrobić. Więc szczerze, na jutrzejszy odcinek to ja obstawiam. Pójdę tak bezpiecznie i może patrząc po tym, co tutaj się na górnym rzędzie wydarzyło, ja obstawię chyba, że nikomu się nie uda. To będzie taka może najpewniejsza opcja. Do tego mam jeszcze pytanie, czy jakbyście mieli ochotę zobaczyć jakąś kolejną plagę, bo na pewno jeszcze jakoś za tydzień zrobię te plagi, w których wezmę, wrócimy do szczura i wezmę te wszystkie najlepsze zamki. Zobaczymy, jak w najlepszych zamkach sobie te boty poradzą i jak daleko będą w stanie zajść, bo wtedy wydaje mi się, że taki Nizar, czy może nawet taki Wilk będą w stanie przejść przynajmniej z 2-3 rundy, więc to myślę, że też będzie znacznie ciekawsze do oglądania, ale jakbyście chcieli z jakimkolwiek jeszcze botem plagę zobaczyć na takich ustawieniach, jakie są teraz, no to dajcie znać w komentarzu. Jak nie, to po prostu będziemy robić na tych najlepszych zamkach. Może jeszcze mam w planie zrobić to na Overlordzie, żeby wziąć zamki z Overlorda, zostawić już zwykłe szczury i wtedy zobaczyć, jak zamki overlordsowe, ile szczurów będzie takich zwykłych potrzeba, żeby takiego bota pokonać, więc to jeszcze też na pewno będę planował robić, jak chodzi o plagi.
No ale jeśli chcielibyście zobaczyć na takich zwykłych zamkach taką zwykłą plagę z jakimś botem, bo tak, na razie był szczur, wąż, był sułtan i Filip, takie cztery standardowe boty, które zawsze brałem, no ale później też z ciekawości jeszcze robiliśmy na przykład z wieprzem, z kalifem, żeby były też fale podpalaczy, czy z wezyrem chociażby, więc jakbyście chcieli z jakimś innym botem zobaczyć, to dajcie znać w komentarzach. To by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Jutro druga część będzie drugi rząd, więc dajcie znać swoje typy na jutro, no i widzimy się o 10:00. Trzymajcie się, na razie.